Witajcie moi wszyscy szanowni widzowie, z tej strony Kubakok, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z World of Tanks Blitz. A dzisiaj opowiem wam o niemieckim czołgu szóstego tieru V K trzydzieści sześć zero jeden H. Trochę długa nazwa, ale no jeden z widzów też mnie prosił o, o nagranie o tym pojeździe, więc no z powodu tego, że już nie mam więcej czołgów takich y, od was zaproponowanych, no to pomyślałem, że sobie nagram o tym pojeździe. Jeżeli macie jakieś propozycje do nagrania, no to napiszcie. Jeszcze tutaj była prośba, żeby żeby coś zrobić o Shermanie, ale była prośba, żebym spróbował na nim M-kę wbić, więc no jak już zrobię to zadanie, jak zrobię to zadanie, nie będzie już żadnych innych kolejnych, to wtedy będę starał się na Shermanie wbić, chyba że będą misje w przepustce, to też zagra się innymi, ale będę się starał wbić M-kę na Shermanie. Póki nie, ben, póki nie wejdzie aktualizacja z tymi zmianami dla czołgów, to wtedy będę starał się na tym Shermanie wbić M-kę po prostu. Też nie będę się specjalnie spieszył z tymi dychami, żeby po prostu jak najwięcej czasu spędzić przy tym Shermanie. Ale dobra, już, już pomijając temat tych odcinków, czas tutaj przejść do omówienia tego pojazdu. No, że z powodu tego, że dawno nim nie grałem, no to chciałem wam najpierw zacząć od omówienia pojazdu samego. A zanim przejdziemy do omówienia, to chciałem was zachęcić do zostawienia subskrypcji na kanale oraz kliknięcia w dzwonek, aby nie przegapić następnych materiałów na kanale. Napiszcie komentarz, ocencie sam pojazd i ocencie sam film. No i też zapraszam na Discorda, link w opisie filmu, a my lecimy z omówieniem pojazdu. Dobrze, więc zacznijmy od omówienia naszych parametrów. Zaczniemy może oczywiście od pancerza. Pewnie się dziwi, dlaczego od pancerza. Otóż no, no bo tak, no bo na samej górze jest pancerz, więc opowiedzmy o nim, więc najpierw opowiedzmy o wytrzymałości. Więc bazowo ten czołg ma tysiąc sto pięćdziesiąt H P, czyli no jak na szósty tier ciężki jest to dość sporo. Szansa na pożar dwadzieścia procent, to się zgadza, czołg często się pali, dostaje często w silnik, więc no założenie gaśnicy nie będzie aż takim złym pomysłem, tak jak ja widzicie, ale co do materiałów, no to powiem wam później. Zasięg widzenia dwieście pięćdziesiąt metrów, więc raczej to jest taki typowy standard, tak raczej nie ma, nie ma co oczekiwać więcej. No i kamuflaż, tak jak wiemy, w czołgach ciężkich raczej nie, nie jest zbyt dobry i to się zgadza. Teraz przejdźmy do mobilności. Jeżeli chodzi o mobilność, no to czołg idzie maksymalnie czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, czyli no całkiem sporo. Do tyłu niestety jedzie dwanaście, czyli już gorzej. Prędkość maksymalna wydaje się, że będzie spoko, ale no moc silnika jest bardzo słaba, ze wzbogaconym paliwem jest to trzynaście koni na tonę, czyli no nie wiem, tak będziecie na prostej jechali gdzieś trzydzieści parę, może, może przy dobrych wiatrach czterdzieści parę, ale no myślę, że czterdzieści pięć, czterdzieści pięć ewentualnie z górki się pojawi, ale no V K raczej do mobilnych czołgów nie należy. Natomiast można powiedzieć, że czołg na pewno jest dość ciężki, trzydzieści ton waży, więc myślę, że jak ktoś was wiedzie, to będzie dość mocno. Obrót też wygląda w miarę spoko, ponad trzydzieści stopni, więc no nie ma co narzekać na obrót. Czołg na pewno dobrze się obraca, wieża gorzej, ale wiadomo, wieża nie jest do tego, żeby się szybko obracała, tylko żeby obracała się jakoś.
Więc myślę, że objechanie tego czołgu jakimś tam sporym problemem nie będzie. Chyba że nie, objedzie was jakiś L C, to wtedy może być problem, bo widzicie, że czołg jest dość wysoki i można go na pewno bez problemu objechać. W ogóle zapomniałem powiedzieć o pancerzu, no wybaczcie, więc jeżeli chodzi o pancerz, no to pancerz na pewno mamy na wieży bardzo dobry poza garnkiem, więc no w garnek na pewno będzie bardzo łatwo wchodziło. Cała wieżyczka natomiast jest bardzo, bardzo twarda. Są oczywiście czułe punkty, jak ktoś ma więcej penetracji, no to wokół jarzma się przebije, ale no widzicie, że jarzmo jest bardzo duże i to musi być naprawdę niesamowite szczęście, żeby komuś weszło w wieżę, nie, nie w jarzmo. Górna płyta jest twarda, ona na pewno potrafi odbijać. Oczywiście jak ktoś nie ma sporej penetracji. Dolna płyta oczywiście jest mięciutka, chociaż no jak ktoś ma poniżej sto dwadzieścia penetracji, no to będzie się od tego odbijał. Boki nadają się w miarę do side scrapa, cała ta płyta jest płaska i ma mniej więcej tyle samo milimetrów, więc na pewno będzie można tym robić side scrapa, tylko no może, może możecie czasami wpuszczać wieżę, więc no tak jak mówiłem, wieża może wpuścić, ale to musi na pewno polecieć idealnie, kurde, nie w jarzmo, a jarzmo, tak jak mówiłem, jest gigantyczne i to będzie dość trudne zadanie. Więc tak widzicie, przód może odbijać, można tam robić side scrapa, więc na pewno pancerz wygląda w miarę spoko. Tylko, tylko wiadomo, jak jesteś na bliskim dystansie, no to na pewno nie jest już to tak duży problem, żeby to przebić, albo jak masz dużo penetracji, no to w kadłub wszędzie przebijesz i no pancerz już aż tak dobry nie jest. Teraz przejdźmy do działa, a dokładnie dział, bo uważam, że są dwa działa do wyboru. Jednym działem jest działo kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów. Ono tutaj moim zdaniem jest dość fajne, ponieważ ma w miarę fajną celność, ma fajny D P M i dobrą penetrację. sto pięćdziesiąt siedem na zwykły i dwieście dwadzieścia jeden na amunicji specjalnej, więc no to jest spoko. Problem natomiast jest tutaj czas celowania prawie pięć sekund, no to niestety jest dość długo, czyli oznacza pewnie, że jeszcze ma słabą stabilizację. I druga wada, no można nawet powiedzieć, że trzy są wady. Druga wada to jest to, że mamy bardzo niskie uszkodzenia sto sześćdziesiąt, na goldzie sto trzydzieści pięć, no jak widzicie trzecią wadą jest to, że nie mamy pocisków odłamkowo-burzących, czyli spotkacie takiego na szarną, to będziecie musieli strzelać pociskami zwykłymi. Opuszczenie działa osiem stopni to jest to samo co w tym drugim dziale, który, które myślę, że jest wartościowe. No i myślę, że większość będzie tym grało. A drugim działem jest działo osiemdziesiąt osiem milimetrów, widzicie, ma no troszeczkę gorsze parametry celności, to znaczy celność, to znaczy celność ma widocznie gorszą, ale czas celowania raczej jest no niewielka różnica. D P M też o niewiele się zmniejsza, też, o, też niewiele, też trochę, to znaczy zwiększa się mocno przeładowanie, ale D P M prawie wam się nie zmienia, bo macie teraz dwieście dwadzieścia uszkodzeń na zwykły i sto dziewięćdziesiąt na specjalnych, więc widzicie, że Uszkodzenia nam wzrastają i są już w miarę spoko. Na dwieście dwadzieścia na szóstym tierze już jest alfą, powiedzmy, taką standardową jak na szósty tier czołg ciężki. Heki mamy dość mocne, dwieście siedemdziesiąt uszkodzeń. Jeżeli chodzi o penetrację, to mamy sto pięćdziesiąt pięć na zwykłych, dwieście na amunicji specjalnej, więc penetracja nam spada, szczególnie na goldzie. No i czterdzieści cztery na H E ku, więc no H E ki mogą jakoś się przydawać w tym pojeździe, ale, ale też nie są jakoś tam wybitnie potężne, więc tak, tak wyglądają parametry tego czołgu, więc jak należy przygotować ten pojazd do bitwy? Więc zacznijmy oczywiście od załogi, a że jest to czołg ciężki, no to zajmiemy się tylko załogą pod czołg ciężki, więc najważniejsze dla tego czołgu będzie naprawa. Naprawa, no bo to jest chyba obowiązek na każdy czołg ciężki. I od razu powiem, że pewnie powiecie, że to bez sensu, że omawiam y, perki dla tego danego czołgu, ale no też pomyślałem, że czołg prowadzi do S sto i zajmę się właśnie takim trochę omówieniem tej, tego, jak najlepiej się do S sto już przygotować, żeby, żeby wiedzieć, jak to robić. Więc jeżeli jesteście na tym czołgu i robicie S sto, no to najważniejsza jest naprawa, bo naprawa przyspiesza wam no, prędkość naprawy modułu, dzięki czemu możecie szybciej na przykład wyjechać, jak ktoś was detrakuje, wtedy o wiele szybciej naprawicie gąsienicę. I jak nie macie zestawu, no to na pewno wam bardzo pomoże. Drugim perkiem, który będzie ważny do wbijania, będzie niezawodność, ponieważ zmniejsza wam efektywność uszko- uszkodzonego modułu o dwadzieścia pięć procent, to znaczy, że karę za uszkodzenie bardziej mi chodziło, więc jeżeli dostaniecie jakiś uszkodzony moduł, na przykład magazyn czy silnik, no to ta kara za uszkodzenie jest mniejsza i na pewno też to może pomóc. Dość ważnym perkiem, szczególnie na tym pojeździe, będzie strażak, gdyż no tak jak mówiłem, czołg często, dość często się pali, więc to na pewno gaszenie pożarów się przydaje. No i w całej linii, no może poza S setą, no to tutaj te czołgi często się palą. No Tiger jeden się pali dość często, Tiger dwa się pali dość często, siedem pięć się pali dość często. S sto nie wiem dlaczego on jakoś tak mega często się nie pali, ale no od, od, tie-, od szóstego tieru do dziewiątego będziecie dość często się palili, więc na pewno strażak wam się przyda, więc możecie go wyszkolić. Mniej już ważnymi perkami jest na przykład Desperat, który przyspiesza wam przeładowanie działa o kilka procent, gdy macie mało H P. Może wam się to przydać, nie wiem, do dodania jakiegoś jednego, dwa strzał, dwóch strzałów więcej w bitwie, ale to na pewno jakoś tam mega dużego wpływu na bitwę nie ma. No i najmniej ważny mistrz walki w zwarciu, który przyspiesza wam prędkość obrotu wieży, gdy przeciwnik jest w pobliżu trzydziestu metrów. No, po pierwsze daje to mało bonusów, po drugie nie jest jakiś tam perk mega potrzebny, bo czasami będziecie musieli strzelać z większej odległości i wtedy ten perk nie będzie działał. Dobra, więc jeżeli chodzi o badanie, no to myślę, że najpierw bym zrobił to drugie działo.
Ono nie przychodzi z pancera, więc będziecie musieli grać stokowym, a granie stokowym działem na pewno nie będzie przyjemne, więc zróbcie sobie to działo, ono już jest w miarę grywalne, więc możecie je zamontować. Później zróbcie wieżę, tutaj nawet pokażę, jak wygląda stokowa wieża, no trochę komicznie jeszcze w dodatku jest mięciutka, więc no zróbcie od razu sobie wieżę. Zróbcie sobie silniki gąski, które poprawiają wam prędkość maksymalną oraz obrót. Prędkość maksymalną znaczy się moc silnika, będziecie lepiej jeździli. Tutaj gąsienice poprawiają obrót, no i minimalnie czas celowania. Na końcu sobie zróbcie to drugie działo, które zapewne będziecie grali, ale tak jak mówiłem, to działo, które teraz wam pokażę w pierwszej bitwie, ono jest też dość spoko i, i też nie będziecie jakoś tam mega narzekać. Maskowanie daje w czołgu ciężkim dwa procent do maskowania, więc na pewno się może czasami przydać, aczkolwiek nie zawsze. Nie wiem, kurde, założyłem tą wieżę czy nie? No to jest stokowa, kurde, założyłem topową. O, teraz wygląda lepiej. No kurde, wydawało mi się, że miałem stokową założoną, ale dobra, nieważne, więc tak jak mówiłem, kamuflaż daje dwa procent na czołgu ciężkim, więc jak ktoś nie ma kamuflażu, no to raczej za dużo nie straci, ale jednak warto mieć go, bo zawsze to jakieś tam minimalne profity ma się za kamuflaż. Matury eksploatacyjne, więc no raczej będzie to dość podstawowe, chociaż niektórych może zadziwić gaśnica, ale no przejdźmy do rzeczy. Wielozadaniowy zestaw napraw-, naprawczy to jest obowiązek na każdym czołgu. Adrenalina też obowiązek na każdym czołgu bez magazynka. No i trzeci automatyczny system gaśniczy, no bo tak jak mówiłem, czołg dość często się pali, no i na pewno automatyczny system gaśniczy może wam zmniejszyć szansę na to, że stracicie dużo życia przy tym, jak, po, jak nie będziecie tego mieli, na pewno może wam to pomóc. Może niektórzy mogą założyć zestaw naprawczy, albo nie wiem, zamiast adrenaliny dać turbosprężarkę, bo może, bo poprawia to mobilność, myślę, że na pewno będzie to dość dobrym pomysłem. W ogóle sobie wyciszę powiadomienia, bo zapomniałem, więc no, tak jak mówiłem, takie materiały będą dla mnie zalecane, aczkolwiek możecie zmienić gaśnicę na zestaw naprawczy, albo gaśnicę, czy też adrenalinę na turbosprężarkę. Też to nie będzie jakiś tam zły pomysł. Można też apteczkę dać, no bo w tym pojeździe dość często pada załoga, więc no też można rozważyć apteczkę. Teraz zapasy, więc zapasów dałbym też podstawowe raczej rzeczy, czekoladę, W S B S na paliwo, zestaw ochronny. Można zamiast tego zestawu ochronnego dać standardowe paliwo, żeby jeszcze zwiększyć moc silnika. Na pewno to się bardzo przyda w tym pojeździe, bo moc silnika w tym czołgu jest dość słaba. No niestety. Jakby było chociaż te piętnaście koni na tonę zawsze, to by jakoś tam jeszcze znośnie wyglądało. Może nie super, ale znośnie, ale trzynaście koni, no to jest słabo. A bazowo jest jedenaście, więc to w ogóle jest tragedia.
Wydałem trochę kasy na amunicję specjalną, więc w tym dziale zamontowałem amunicję tak. Jak będę grał w tym drugim dziale, to pokażę wam amunicję na, ten, na to drugie działo, jak wygląda. No i czas przejść do ostatnich rzeczy, czyli do wyposażenia, więc jeżeli chodzi o wyposażenie na, na pierwszym poziomie, no to na, na to działo, co teraz mam oraz to topowe, polecam wam mechanizm dosuwający, który poprawi wam przeładowanie i D P M. Z żywotności system izolacyjny plus, ponieważ zmniejsza wam szansę uszkodzenia silnika i to na pewno wam mocno pomoże i będziecie mniej dostawali w silnik. Ze specjalizacji natomiast ulepsza optyka, która zwiększa wam zasięg widzenia. Może ktoś dać siatkę maskującą, żeby poprawić sobie kamo, ale no tak w tych czołgach ciężkich siatka maskująca za dużo nie daje, więc można bardziej polecić ulepszoną optykę. Na drugim poziomie dałbym ulepszony system naprowadzania. Z żywotności można wybrać albo stary montaż, by mieć więcej H P, albo wzmocniony pancerz, żeby więcej odbijać. Myślę, że to będzie raczej wybór. Kto chce wybrać jaki moduł, no to sobie wybierze. No i ze specjalizacji wybrałbym akcelerator silnika, żeby jeszcze bardziej poprawić naszą moc silnika. czternaście cztery, więc no nawet przy ulepszonej benzynie oraz akceleratorze no moc silnika dalej nie wygląda jakoś tam superancko, ale już można jakoś tam w miarę przyzwoicie jechać. Na trzecim poziomie mocy bitewnej, no to to zależy od tego, jakie działa macie. Jeżeli macie działo, które teraz mam zamontowane, czyli działo siedemdziesiąt pięć milimetrów, polecam wam stabilizator pionowy. Natomiast przy osiemdziesiąt osiem lepiej wybrać działo wyborowe, ponieważ no celność jest o wiele gorsza i myślę, że działo wyborowe o wiele bardziej poprawi tą celność. A to działo, które teraz mam założone, siedemdziesiąt pięć, jest dość celne, ale stabilizacja trochę siada, więc no stabilizator pionowy na pewno będzie obowiązkowy. Z żywotności dałem skrzynkę z narzędziami i ze specjalizacji, no to wszystko zależy od tego, jaki macie tu materiał eksploatacyjny. Jeżeli macie adrenalinę oraz turbosprężarkę, no to warto założyć materiał z górnej półki. Natomiast jeżeli macie tylko adrenalinę, no to bardziej bym polecał system dostaw materiału, żeby szybciej odnawiać te materiały eksploatacyjne. Szczególnie jeżeli zamiast gaśnicy macie zestaw naprawczy albo apteczkę, to wtedy o wiele bardziej wam to pomoże. Dobra, więc tak wygląda przygotowanie pojazdu, tak wyglądają parametry. Czas przejść do pierwszej bitwy na dziale siedemdziesiąt pięć milimetrów. No i pierwszą bitwę wrzuciłem na mapę Normandia w trybie dominacji, losowanie z szóstkami oraz siódemkami, więc będzie dość trudno. Cieszy mnie natomiast fakt, że nie ma w drużynie przeciwnej S U, które są w, w mojej drużynie nawet dwa. Więc no, tak patrząc po czołgach, no to po wieży raczej ewentualnie może mnie przebić Joch, on ma dobrą penetrację dość, więc no Joch może być jakimś tam większym zagrożeniem przy grze na wieżę. No tak, no to poza, nie wiem, S U sto, no to S U sto na zwykłych, no to trzeba było zabudować golda, by przebić moją górną płytę. Dolną, tak jak mówiłem, każdy przebija i No raczej nie jest to problem, żeby tam przebić. Chyba że nie wiem, grać się piątym tierem, to wtedy V K może narobić jakichś tam kłopotów. Więc zacznijmy od przyjęcia bazy. No i widzieliście, że tutaj no nie jechałem jakoś tam zbyt dużo. No prędkość tutaj na prostej no to wynosiła tak koło trzydziestu na godzinę, więc no nawet jadąc dość dobrze, no to nawet jadąc dość długo, kurde, na prostej drodze, no to jakoś tam mega szybko się nie rozpędziłem. I nawet maksymalnej prędkości nie osiągnąłem. Teraz wykorzystujemy działo, no i tym działem najlepiej grać pod D P M. To, że teraz mnie przebiją, no to nie jest zdziwienie, bo ja tutaj stoję nawet lekko bokiem do tego Jocha. No i wykorzystujemy ten nasz tutaj przeładowanie do strzelania go w dolną płytę. Perk od czołgów lekkich tutaj, szczęśliwy traf. Nie, to nie szczęśliwy traf, ale ten perk, co tutaj ma wykrzyknik, no to dał nam wiele wyższą alfę, dwieście milimetrów. Teraz ten nasz Tiger P trochę nas zablokował i przez to zebraliśmy dwa strzały, od, jeden od tego M sześć i drugi od Lisa. Gdyby nie to, moglibyśmy na spokojnie od nich uciec. Ale też widzieliście, że oberwałem silnik, więc widzicie, że silnik w tym pojeździe jest bardzo wrażliwy. Ciekawe, czy on nas y, trafi tutaj. Dobra, nie trafił, strzelił. To możemy na spokojnie wyjechać, on będzie teraz przez jakiś czas ładował, to wyjedźmy. Zdążyliśmy jeszcze mu jeden strzał w wieżę strzelić. No, Magnat wysadził naszego T S U, jest dwa do czterech, więc no raczej nie ma szans, żeby to wygrać. Chyba że kurde coś się wydarzy i jakoś to zwyciężymy, ale wątpię. Trochę jestem zły na to Max z tym Tigerem, że mnie zasłonił. No tutaj, tutaj mogliśmy tego uniknąć. Dobra, dobiłem tego lisa, ale zginąłem. No i powiem szczerze, że ta bitwa raczej przy nim będzie przegrana, no. Powiem tak, naprawdę, gdyby mnie ten Tiger nie zasłonił, bo miałem więcej życia, bym mógł, bar- bym mógł bardziej zaryzykować i może by to było nawet wygrane, ale no. Niestety trafiliśmy na gościa, który kurde, zamiast, nie wiem, dać mnie puścić, zamiast, nie wiem, dać mi się wycofać, to gościu mnie przyblokował i straciłem sześćset życia. Ale no, to niestety no, nie ma, nie masz, nie ma absolutnie wpływu na kogo trafisz, kurde, bo nie, może być tak, że Tiger, kurde, nie zauważył, albo po prostu jest botem i myślę, i chciał przejechać, albo zrobił mi to specjalnie, ale no, no tutaj nie da się zweryfikować, no. Nie wiem, jakby to była akcja, że kurde całą bitwę mnie blokował, to wtedy mógłbym powiedzieć, że on specjalnie to robi, ale jeżeli to była jedna akcja, to mogę powiedzieć, że mogło być to przez przypadek, mógł to przypadkowo mnie przyblokować. No i mówiłem, bitwa zakończyła się porażką. Zrobiliśmy tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem damage oraz jednego fraga. No i naprawdę, jakby mnie ten Tiger nie przyblokował, byłaby szansa na zwycięstwo, naprawdę. Gdyby Tiger mnie nie zablokował, nie straciłbym tych sześciuset H P, bym mógł nawet dość długo przeżyć i nawet wygrać. Być może nawet mógłbym dwa tysiące zrobić, więc no...
Widzicie, jedno tutaj, tak, jeden tutaj taki błąd sojusznika i, i na pewno i mega dużo tutaj wpłynęło na bitwę. Jeżeli chodzi o zarobki, no to bez konta premium i tutaj nie strzelałem z golda. Chyba nie strzelałem z golda, więc no widzicie, że udało mi się, zapłaciliśmy ponad trzy, prawie trzy tysiące za bitwę, więc widzicie, że V K raczej do zarabiania się nie nadaje. Jeżeli chodzi o wynik drużynowy, no to zrobiłem drugi wynik w swojej drużynie, czwarty w obu drużynach, więc widzicie, że jak na szósty tier nie jest źle, tym bardziej, że jako szósty tier zrobiłem najwyższy damage w obu drużynach z szóstek. Więc na pewno jakiejś tam mega tragedii nie ma, pod względem expa jesteśmy drudzy w swojej drużynie. Jest to bitwa przegrana, więc no nie będę zaliczał dodatku bohaterskiego oporu, nie dostaliśmy, więc nie będę porównał do drugiej drużyny. Jednak warto wspomnieć, że mamy więcej expa niż y, ich Tiger, który no statystyki widzę, że ma średnie, a w ogóle nasz Tiger jak wygląda? No nie wiem, wygląda na ogarniętego, nie wiem, może kurde nie zauważył, że, że mnie blokuje. Dobra, trudno. Więc tak wygląda bitwa na dziale siedemdziesiąt pięć milimetrów. Czas pokazać wam bitwę na dziale większym, czyli kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów, które mam nadzieję zrobi lepszą robotę. Tak wygląda mój zestaw amunicji. Odbierzemy jeszcze sobie nagrodę za misję. Skrzynkę otwierałem czy nie? O, otwórzmy sobie jeszcze te darmowe pojemniki, te najtańsze. Klikam przycisk bitwa i zobaczymy, gdzie nas rzuci. No i rzuciło nas niestety znowu na siódemki. Chyba nie chcę W G, żebym zrobił jakiejś tam dobrej bitwy na piątkach. Mapa czarne złoto w trybie spotkaniowym. Trochę mnie niepokoi ten A M X, bo on jednak ma mega dużo penetracji i na pewno może mnie przebić po górnej płycie. Myślę, że nawet po wieży będzie mnie przebijał. Z innych takich dość groźnych czołgów, no to Kryos. Kryos też na pewno może zrobić mega dużo. Więc no, to są takie czołgi, które bez golda będą mogły mnie przebijać po górnej płycie. Po wieży to, to chyba tylko ten A M X. Z golda Kryos może mnie przebić, y, tylko po wieży. Chyba, chyba że nie wiem, jakiś tam super... Dobra, nieważne. Zajmuj się bitwą. No i widzę, że wszyscy jadą po, na lewą stronę, no co mi się nie podoba. Ja, ja nie lubię jechać czołgiem ciężkim na tą stronę. Ja wolę tam pojechać medem, lightem, ewentualnie jakimś tam tedekiem wsparcia, ale no czołgiem ciężkim już nie bardzo, bo tutaj zanim dojadę, no to przeciwnicy mogą się dobrze ustawić i tutaj nie będę mógł pocisnąć dalej tą, tej flanki i zginę. Ostatnio w ogóle za zero się wylałem tu K P Z-em, bo kurde zaczął mnie strzelać kolej z tyłu, wyjechałem, żeby do mnie strzelał i kurde z trzy, trzy czołgi tu stały, a był widoczny tylko jeden. No jest A M X. Czy przebije mnie koleś? Nie przebił, ale my też go nie przebiliśmy. Tak zwane vice versa. Czy uda nam się teraz go strzelić ładnie w bok? Kurde, kromki mi nie znaczyło. No.
To jest niestety trochę problem grania na tym celowniku, co teraz mam. Takim zaleconym na telefony, że kurde, czasami może oznaczyć i mierzysz w jeden czołg, a wjedzie ci zaraz drugi w celownik i zacznie go oznaczać, więc no to niestety jest duży problem. Ale no też ręczne celowanie też nie jest jakieś tam mega dobre na telefonie. Tym bardziej, że jeszcze muszę robić poprawki co do strzałów. Cross widzę, że się wchyla, ale no bardzo małą część mu widać. Jakbym miał to małe działo, no to bardziej bym się odważył tu strzelać, a tak no to jest trudniej. Trafiłem, ale nie przebiłem. No Kryos niestety się obrócił i trafiłem go we fronta. Kryos jest no dość wytrzymałym czołgiem. I z dwa Berlin widzę, że jest ustawiony bokiem, T cztery trzy schowany. Nie no, no muszę podjechać, bo inaczej nie zrobię nic w tej bitwie. Strzela do mnie Kromka. O, trafiłem w ruchu w ogóle tego typa. No i idziemy po Cromwella, to jest jedna rzecz, którą mogę zrobić, pojechać po Cromwella i Kryosa. Cyk. Na razie Kryosa nie walę, bo Cromwell ma mniej życia. Nie trafiłem. Ale patrzcie, jak ten y, Cromwell mnie przebija, bez problemu. Teraz Kryosa. Ja tutaj spróbuję zrobić side scrape, może się uda. Chociaż no tak jak mówiłem, Kryos ma dobrą penetrację i dobry D P M, więc muszę na niego uważać. Przebija mnie. Kromka już mnie nie przebija. I teraz muszę tą kromkę dobić, to jest jedna rzecz, którą mogę zrobić. No i sto dwa już nie przejadę, ten iMix, który tutaj patrzę, bardzo nam zasłonił przejazd. No i tak kończymy bitwę, no. Trochę, trochę niedosyt jest, bo mogłem, bo mogłem raz Cromwella trafić, mogłem. Jakbym, jakbym był bardziej odważny, bym też Kryosa raz trafił i by było około tysiąc pięćset, to tak, no to wygraliśmy, ale mam tylko tysiąc sto damage'a, nie muszę mówić, że tysiąc sto na szóstym tierze, no do dobrych wyników nie należy. Mamy jednego fraga, dał nam to odznakę trzeciej klasy, więc no mimo że zrobienia no raczej niezbyt super bitwy, no to mamy bitwę powyżej średniej pod względem expa. Czyli patrząc tutaj większość, że tutaj częściowo też są porażki, no to no może być tak, że to na granicy w ogóle było trzeciej klasy, no bo nie chcę nic mówić, ale V K jest czołgiem nawet, nawet na turnieje, więc na pewno wymagania ma dość spore. Aczkolwiek też warto powiedzieć, że, z, że on prowadzi do E sto, czyli no jedną, jeden z czołgów, który jest zalecany dla graczy początkujących, więc ci słabsi gracze też będą to zaniżać. No ale raczej V K ma dość duże wymagania, więc no jeżeli chcielibyście wbić na nie M-kę, no to można mieć jakieś tam niemałe kłopoty. Co do zarobków, zarobiliśmy, zarobiliśmy w teorii szesnaście tysięcy bez kosztów.
Na czysto natomiast zapłaciliśmy ponad pięć tysięcy, więc widzicie, V K nie nadaje się do zarabiania, więc jeżeli chcieliście kupić V K po to, żeby zarobić, no to odpuśćcie sobie, chyba że macie konto premium, ale no po co grać czołgiem, którym, którym nie będziecie dużo zarabiać, lepiej sobie kupić czołg lepszy do zarabiania, więc jeżeli chodzi o wynik drużynowy, zrobiłem to dziwne drugi wynik w mojej drużynie, ale to jest zasługa tej, tej Pantery, która zrobiła ponad trzy tysiące, no tutaj ona zrobiła w ogóle więcej, więcej damage'a niż, niż większość naszej drużyny razem wziętej, więc no nie ma co porównywać. Co, co do obu drużyn, no to znowu jesteśmy czwarci. Tutaj Kryos w ogóle zrobił tysiąc pięćset, więc też no jednak zrobił niezłą bitwę. Ale tak jak mówiłem, Kryos to jest y, bardzo dobry czołg, ma na pewno, jest na pewno chyba jednym z najlepszych, jak nie najlepszym, kurde, T D-kiem na szóstym tierze. Pod względem expa jesteśmy już trzeci w obu drużynach. Susto Y zrobił o wiele więcej, to dlatego, że ma dwa fragi. Więc no widzicie, zrobiłem dwie bitwy, raczej takie dość średnie. Więc no czas przejść do podsumowania i krótkiego omówienia tego pojazdu. No było omówienie szczegółowe, ale teraz przejść do tego, co sądzę o tym pojeździe. Więc podsumowując cały odcinek, powiem szczerze, że dla mnie V K trzydzieści sześć zero jeden H jest po prostu ok czołgiem. Nie jest, nie jest to jakiś tam super wybitny, nie jest to jakiś tam czołg, którym chętnie bym grał, ale też to nie jest czołg tragiczny. Bym powiedział po prostu, że on jest takim średniakiem, może nawet trochę powyżej średniej. Wiadomo, on jest, on jest czołgiem turniejowym, ale tylko dlatego, że bez załadowania amunicji specjalnej, no to gdy czołg schowa dolną płytę, raczej będzie ciężko ją przebić. Poza garnkiem oczywiście, więc no. To, że jest brany na turniejach, wynika z kwestii takiej samej co Tiger N dwa, czyli że ma w miarę ok działo, ma w miarę ok D P M i jeszcze w dodatku, jeszcze w dodatku pancerz, którym, który przybijecie dopiero z amunicji specjalnej. Więc to, to dlatego tym się gra na turniejach. Tak samo jak Juno czasami można grać na turniejach z podobnego względu, czyli że przybijacie tylko, przybijają cię tylko amunicją specjalną, a działo ma w miarę dobry D P M, nawet porównam sobie działo, jaki ma D P M. Nie no, tutaj Juno zdecydowanie ma gorszy D P M, więc no powiedziałbym, że sam czołg no może być trochę lepszy od Juno ze względu na, to, na ten lepszy D P M. Tym bardziej, że porównywałem to działo z, z topowym działem, a tak jak ja mówię, no raczej na Juno nie gra się tym topowym działem, chyba że macie na pewno, chyba że macie naprawdę wszystko wymaksowane, macie tutaj full wypas, wszystkie wyposażenia. Natomiast jeżeli gracie tak jak ja, czyli po taniości bez wyposażenia, no to bardziej bym polecał na Juno to działo, ponieważ no, jest to wiele przyjemniejsze.
Ale dobra, w każdym razie, tak jak mówiłem, V K trochę lepsze od Juno, ale na pewno nie ma, nie ma takiego podejścia do A R L, a A R L na pewno, mimo gorszego pancerza, jest o wiele mobilniejsze oraz ma lepsze działo. Nie mówiąc już o premce obiekt dwa cztery cztery, który pod, pod każdym względem, myślę, poza pancerzowym pobija V K trzydzieści sześć. Obiekt po prostu jest, można powiedzieć, nawet najlepszym czołgiem ciężkim na, na szóstym tierze. No i tak jak mówiłem, V K do jakichś tam mega świetnych czołgów nie należy. I powiem tak, jeżeli, jeżeli chcecie grać tym po prostu, chcecie zrobić ten czołg tak typowo po to, żeby nim grać, no to raczej nie polecam. Tak jak mówiłem, bardziej bym polecał inne czołgi. Natomiast jeżeli chcecie tym grać dlatego, że wbijacie linię D S sto, no to na pewno nie będzie to dla was jakiś tam duża udręka. Dopóki oczywiście jej nie wymaksujecie, bo stokowy jednak jest słaby, no kurde. Nie, penetrację może macie znośną, ale macie bardzo mało uszkodzenia, no dość przeciętny D P M, w dodatku bardzo słabą wieżę i macie kurde dziesięć i pół konia ze wzbogaconym paliwem, jakby zdjąć to kurde byłoby poniżej dziesięciu, może nawet y, koło dziewięciu, więc widzicie, że no na stoku będziecie się mocno męczyli, ale jak wymaksujecie na pewno nie będzie to czołg, który będzie was zawodził, więc myślę, że można rozważyć nim grę, ale jednak są lepsze pojazdy od V-ki. Także to było wszystko. Dziękuję wam za obejrzenie całego materiału. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Jeżeli tak, zostawcie subskrypcję na kanale oraz kliknijcie w dzwonek, aby nie przegapić następnych materiałów na kanale. Napiszcie komentarz, ocencie pojazd, ocencie sam film. I zapraszam także na Discorda, link w opisie filmu, a my kończymy. Do zobaczenia. Pa, pa!